Witam Was bardzo serdecznie z tej strony MRminiu z portalu ptfo.pl, a dziś, tak jak w każdy piątek, przygotowałem dla Was kolejny odcinek z cyklu Strzelnica. Omówimy w nim sobie jedną z broni lub też jeden z gadżetów dostępnych w grze Battlefield 4 albo też Battlefield Hardline, a ja na starcie chciałem Was przeprosić za mój zakatarzony głos, ale dopadła mnie jakaś choroba, no i jak na razie odpuścić nie ma najmniejszego zamiaru. Jeżeli chodzi o zasady, to o kolejnych odcinkach jak zawsze decydujecie Wy. Zostawiacie swoje propozycje w komentarzach pod tym najbardziej aktualnym, a ja po kilku dniach sprawdzam, który z komentarzy dostał najwięcej polubień i to właśnie broń lub też gadżet z tego komentarza staje się bohaterem odcinka kolejnego. Oczywiście głosujemy na Hardline albo na czwórkę, wpisując BF4 albo BFH na początku komentarza. No a tym razem wygrywa coś z czwórki i zapuszczamy się już w takie rejony niezbadane przez niektórych, ponieważ większość karabinów, większość broni ogólnie w Battlefieldzie 4, tych najbardziej popularnych już omówiliśmy i trafiamy na coraz większe wynalazki. Tym razem będzie to QBZ-95-1. Nazwa długa, dziwna, broń także dziwna i wygląda dosyć niestandardowo, ale o tym więcej powiemy sobie w podsumowaniach. Na razie rozpoczniemy od statystyk, wspierając się jak zawsze grafiką z portalu symfig.com. No i na start szybkostrzelność. Niestety jest tu zaledwie 650 strzałów na minutę, czyli w kategorii karabinów szturmowych, gdzie takie dobre wartości zaczynają się powiedzmy od 800, to jest naprawdę mało. Jeżeli chodzi o prędkość wylotową, no to jest znacznie lepiej, mamy 630 metrów na sekundę, ale nie jest to jakiś szał, biorąc pod uwagę to, jak wolno ten karabin strzela. Maksymalny zasięg to 945 metrów, no ale na takim zasięgu z żadną bronią poza jakąś snajperką z bardzo dużym przybliżeniem nie mamy czego szukać, więc czym prędzej przejdźmy sobie do modelu obrażeń. Wykresik po prawej stronie prezentuje nam standardowe wartości dla karabinów szturmowych i mamy tutaj 24,5 do 12,5 metra, potem damage zaczyna opadać powoli, po tym ostatnim patchu znacznie wolniej, do minimalnych 18 powyżej metrów 60. Najgorsze tak naprawdę, co w tym karabinie jest, znajdziemy w dziale kolejnym, który omawia wszystko to, co związane jest z amunicją oraz prędkościami przeładowania. I zacznijmy może od tych dobrych wiadomości. Otóż magazynek jest standardowy, czyli mieści 30 naboi, razem z tym w komorze mamy więc maksymalnie dostępnych 31. Niestety, jak już zaczniemy strzelać, to część z nich się pozbędziemy i będziemy chcieli przeładować, a wtedy po prostu katastrofa. Ten karabin szturmowy ma najdłuższe przeładowanie ze wszystkich broni z tej grupy. Jest to aż 2,9 sekundy, jeżeli chodzi o przeładowanie krótkie. No i prawie najgorsze przeładowanie długie 3,55 sekundy.
To jest po prostu koszmar. Szczególnie w takim trybie jak dominacja, gdzie testuję wszystkie bronie, gdzie mamy bardzo dużo akcji, gdzie akcja toczy się bardzo szybko i kolejne wymiany kolejnych przeciwników spotykamy raz za razem i zawsze chcemy mieć pełny magazynek. Niestety z tą bronią przy przeładowaniu trzeba się wstrzymać, trzeba maksymalnie wyskilować sobie umiejętność korzystania z tego zapasu amunicji, który mamy teraz dostępny i wiedzieć, czy jesteśmy w stanie podjąć walkę, czy też musimy uciekać, dosłownie uciekać, znaleźć jakieś spokojne miejsce, żeby przeładować, ponieważ wszystkie bronie, wszystkie karabiny, praktycznie wszystkie bronie, przeciwko którym grałem, przeładowują się szybciej, tak więc musiałem się sporo nakombinować. Z drugiej strony, jeżeli popatrzymy sobie na model odrzutu, no to QBZ jest jednym z najlepszych karabinów szturmowych w tej kwestii. Mamy tutaj zaledwie 0,19 w lewo oraz praktycznie nieistniejący odrzut w prawo 0,09. Odrzut w górę także jest bardzo mały, 0,24, no i mnożnik dla pierwszego wystrzału wynoszący 2. Co to oznacza? Oznacza to nie mniej, ni więcej tylko tyle, że nawet na średnich, nawet na dłuższych dystansach będziemy potrafili posyłać nawet takie kilkustrzałowe bursty dosłownie w punkt i jeżeli będziemy na tyle doświadczeni, aby potrafić wykorzystać tą własność, to ten karabin może okazać się zaskakująco skuteczny. O tym więcej jednak powiemy sobie w podsumowaniach, a na razie skończmy statystyki dokładnością ognia w zależności od sposobu celowania oraz poruszania się. Tak jak w przypadku wszystkich karabinów typu bullpup, czyli takich, które mają magazynek za komorą spustową, niestety ADS w bezruchu nie jest idealny, mamy tutaj aż 0,25. W ruchu mamy 0,8, no i hipfire jest troszkę lepszy niż w przypadku karabinów normalnej konstrukcji, mamy tutaj 2,25 w bezruchu oraz 3,25, gdy się poruszamy. No i na tym statystyki jak zwykle sobie kończymy i przechodzimy do doboru najlepszych dodatków oraz akcesorii, co w przypadku QBZ jest niezwykle, niezwykle istotne. Tak jak już się zdążyliśmy przekonać, ten karabin ma sporo minusów oraz kilka takich pozytywnych aspektów, więc będziemy się starali wyciągnąć z tych pozytywów tyle, ile się da, a minusy zniwelować albo raczej ominąć w przypadku właśnie tego karabinu. I zacznijmy sobie od ciężkiej lufy. Tak jak wspominaliśmy, bardzo niski odrzut, bardzo dobra celność. Niestety AD jest nie najlepszy, więc proponuję ciężką lufę w każdym przypadku, aby właśnie tą celność zwiększyć. Oczywiście troszkę zwiększy nam się także odrzut, ale będziemy musieli z tym powalczyć, ponieważ z tej celności musimy wycisnąć tak dużo, jak się da. Jeżeli chodzi o optykę, no to tak jak widzicie, nawet w dominacji wybrałem coś ze średnim przybliżeniem, tym razem moja ulubiona Prisma i to też bym polecał. Staramy się trzymać dłuższe dystanse, staramy się grać w taki sposób, aby właśnie ten celownik najlepiej się przydał.
A co w innych przypadkach, o tym powiemy sobie później, tak więc moja szczera rekomendacja do tego karabinu, coś ze średnim przybliżeniem. Jeżeli chodzi o akcesoria, koniecznie laser. Musimy mieć laser właśnie do tego celownika ze średnim przybliżeniem, szczególnie w takich trybach troszkę mniejszych, szczególnie na mapach mniejszych, gdzie wiemy, że przeciwnik może się nawinąć, ponieważ wtedy zawsze strzelamy z biodra. No i ostatnia sprawa to jest kwestia doboru chwytu. I tutaj już w zależności od mapy i od trybu, na te mniejsze, czyli dominacje, deathmatche, być może też szturmy, coś takiego, gdzie rzeczywiście z tego biodra dużo będziemy strzelać, polecam ergo i też ja ergo przez cały dzisiejszy gameplay używałem. Na większe mapy, na dłuższe dystanse, na duży podbój albo na jakieś takie tryby, gdzie mapy będą podłużne i wiemy, że będziemy te dystanse trzymać i bardziej zależałoby nam na celności, bardziej zależałoby nam na tym, aby obniżyć odrzut dla pierwszego wystrzału, wtedy możemy zastosować chwyt pochylony, wtedy będziemy jeszcze skuteczniej mogli walczyć z żołnierzami na długich dystansach, szczególnie chociażby ze snajperami przeciwnika, których naprawdę da się zaskoczyć, korzystając z tego karabinu. No i w ten sposób poskładane QBZ sprawdzało mi się najlepiej nawet w dominacji, a jak ogólnie bym go podsumował? Otóż tak jak go nazwałem, to jest troszkę Quasimodo i to raz ze względu na to, jak wygląda, a dwa ze względu na to, jak trzeba było go poskładać, żeby był użyteczny. No i kwestia jest też tego, aby dostosować swój styl gry do tej broni. Ona jest bardzo wymagająca, co nie znaczy, że zła. Uważam, że taki początkujący gracz mógłby się troszkę pogubić, ponieważ nie jest to taki typowy karabin do stylu run and gun, taki karabin, który właśnie do dominacji czy też do deathmatcha byśmy sobie dobrali. Ale jeżeli szukamy czegoś, co postawi przed nami troszkę większe wyzwanie i co na pewno da nam bardzo dużą satysfakcję, kiedy będziemy raz za razem kłaść kolejnych przeciwników, którzy teoretycznie korzystają z lepszego uzbrojenia, wtedy QBZ to jest coś, co serdecznie bym polecił. Moi drodzy, przy okazji chciałbym Wam bardzo podziękować, ponieważ tak jak widzicie, dzięki strzelnicom, dzięki temu, że właśnie takich broni musiałem się nauczyć, korzystania z takich broni musiałem sobie wyskilować, nauczyłem się w końcu korzystać ze strzelania z biodra. Chyba z połowę, no może nie połowę, ale duża część zabójstw dzisiejszego gameplaya to właśnie strzały z biodra. No i warto też opanować tę umiejętność rozpoczęcia serii z biodra i przycelowania, jeżeli przeciwnik poruszałby się w takim tempie i na takiej odległości, gdzie wiemy, że to przycelowanie jeszcze by lepiej skupiło właśnie pociski na nim. Jeżeli to nam się uda, no to wtedy nawet o wiele szybkostrzelniejsze bronie, szczególnie wtedy, kiedy zaskoczymy przeciwnika, nie będą stanowić dla nas problemu. A więc, moi drodzy, pozostała mi oczywiście jeszcze jedna rzecz, czyli ocena QBZ.
I choć serce podpowiadałoby pewnie inaczej, ze względu na to, jak cudowne chwile przeżyłem, naprawdę fajnie się bawiłem, kiedy nagrywałem sobie gameplay do dzisiejszego odcinka, nie mogę dać temu karabinowi szturmowemu więcej niż 7. To oczywiście ze względu na to bardzo słabe przeładowanie, na dość słabą albo nawet też bardzo słabą szybkostrzelność. No ale to nie oznacza, że ten karabin jest zły, on jest po prostu troszkę bardziej wymagający, nie będzie nadawał się dla każdego oraz do każdych okoliczności, ale jeżeli tylko jesteśmy doświadczeni, jeżeli chcemy podstawić przed sobą troszkę większe wymagania, jeżeli chcemy przećwiczyć pewne warianty i specjalnie postawić się w troszkę gorszej pozycji niż przeciwnik, wtedy jak najbardziej z QBZ należy korzystać, wtedy jak najbardziej można sobie skillować umiejętność chociażby gry właśnie strzelając z biodra, albo też walczenia na dłuższych dystansach z pomocą karabinu szturmowego. Tak więc, moi drodzy, wypróbujcie sobie ten karabin sami, a jeżeli odcinek się Wam spodobał, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych. Nie zapomnijcie też oczywiście zagłosować na temat kolejnego odcinka, a ja już powoli się odmeldowuję i życzę Wam miłego weekendu z tej strony Miniu z ptfo.pl.